To historia młodego mężczyzny, który odkrywa w sobie niezwykłe, nadprzyrodzone moce, a ich pochodzenie wydaje się być związane z mrocznymi nordyckimi mitami. Bohater, zmagając się z tajemniczymi siłami, które w nim drzemią, staje przed trudnym wyborem, musi zrozumieć swoją prawdziwą naturę, a także zdecydować, czy jego moce będą służyć dobru czy zniszczeniu. W miarę jak fabuła się rozwija, bohater zostaje wplątany w konflikt z lokalnymi władzami, a jego działania mogą mieć poważne konsekwencje dla całego świata. To jest kanał Hamidło, zapraszam na skrót filmu Mortal z 2020 roku. Na początku poznajemy Erika Berglanda, Amerykanina norweskiego pochodzenia, który nie ma celu w życiu i wędruje po norweskich lasach ze zranioną nogą. Po długim marszu decyduje się rozbić namiot w lesie, aby spędzić noc. W nocy Erik nagle traci emocjonalną równowagę, a drzewa wokół jego namiotu zaczynają płonąć. Rano odkrywa, że wszystkie drzewa wokół niego są spalone, ale on i jego namiot pozostali nienaruszeni. Jego rana jednak się pogłębia, więc postanawia udać się do pobliskiego miasta. Po przybyciu do miasta wchodzi do kliniki, gdzie kradnie kilka przedmiotów potrzebnych do opatrzenia rany. Podczas leczenia rany Erik zdaje sobie sprawę, że wygląda fatalnie, więc postanawia przyciąć włosy i staje się dużo lepiej wyglądającym mężczyzną. W drodze donikąd natrafia na trzech awanturniczych nastolatków w Mercedesie ich taty, którzy próbują z nim porozmawiać, ale Erik ich ignoruje. Jeden z nich jest zły na Erika i zaczyna nękać bezdomnego. Erik ostrzega, by nie dotykał, bo się poparzy.
If you touch me, you will burn.
Jeśli mnie dotkniesz, spłoniesz.
Ale arogancki nastolatek nie słucha i chwyta go za kurtkę. Wtedy nagle upada i umiera, mimo że Erik go nie dotknął. Erik ucieka, ale zostaje aresztowany przez lokalną policję. Następnego dnia, czekając na ekstradycję do Stanów Zjednoczonych, szef lokalnej policji, Henryk, przeprowadza psychologa Christine, licząc na to, że udaje się skłonić Erika do rozmowy. Henryk informuje Krystynę, że Erik jest także podejrzewany o związek z nierozwiązanym pożarem na farmie, w którym 3 lata temu umarło 5 osób. Na początku Eryk, siedzący w kącie pokoju przesłuchań, nie chce z nią rozmawiać. Jednak Krystynie udaje się go przekonać, by usiadł przy stole, gdzie uspokaja go, mówiąc, że to nie jego wina, że dzieją się złe rzeczy. Aby zdobyć jego zaufanie, sugeruje Henrykowi, który obserwuje z innego pokoju zdjęcie kajdanek. Wkrótce potem na komisariat przyjeżdżają rodzice chłopca, a jego tata nalega na spotkanie z nim. Lecz Henryk odrzuca tą prośbę. W końcu Eryk przyznaje, że uczestniczył w zdarzeniach na farmie, a ludzie, którzy umarli, okazują się jego krewnymi. Podczas rozmowy demonstruje swoją moc, wyciąga wodę ze szklanki. Krystyna jest zdezorientowana i prosi o wyjaśnienia, ale Eryk również nie rozumie, jak to się dzieje. Następnie udaje mu się spalić stół, używając tylko swojej ręki. Erykiem zaczynają znowu targać emocje i zaczyna podpalać cały pokój przesłuchań. Krystyna zdaje sobie sprawę, że jego emocje kontrolują jego moc, więc podchodzi do Eryka, szybko doradza mu, jak skupić się, aby zapanować nad swoimi zdolnościami. W końcu Erykowi udaje się zapanować nad swoimi emocjami Niedługo potem przybywa urzędnik ambasady USA, aby zabrać Erika z powrotem do Ameryki. Eryk odmawia rozmowy z kimkolwiek poza Krystyną, ostrzega ich, aby nie transportowali go helikopterem, ponieważ jest to zbyt niebezpieczne. Mimo to nalegają, więc Eryk dostaje środki uspokajające, by pozostać nieprzytomny podczas lotu. Nagle Eryk budzi się w trakcie lotu i wpada w panikę. Lekarz nie może podać mu kolejnej dawki, bo grozi to przedawkowaniem. W tej sytuacji Eryk wytwarza burzę, co powoduje, że helikopter traci moc i spada do morza. Po chwili zdaje sobie sprawę, że może oddychać pod wodą, więc wykorzystuje swoją moc, aby spalić pasy bezpieczeństwa. Erykowi udaje się uratować panią urzędnik, po czym natychmiast ucieka, gdy ona się budzi. W międzyczasie zespół ratowniczy rozpoczyna akcję poszukiwawczą wraku helikoptera i identyfikuje trzy ciała. Krystyna dowiaduje się o katastrofie i natychmiast rusza na miejsce zdarzenia. Nagle Eryk pojawia się przed domem pani psycholog, a ona postanawia zabrać go do domu swojej przyjaciółki w lesie. Tam ujawnia, że jego moce zaczęły się na farmie i wyjaśnia, że to on spalił farmę. W szpitalu pani urzędnik pokazuje Henrykowi dowód, który ujawnia zdolności Eryka do kontrolowania pogody. To było przyczyną katastrofy helikoptera. Mówi policji, że muszą go znaleźć jak najszybciej. Następnego dnia Krystyna odbiera telefon od swojej przyjaciółki, która mówi, że ukrywa przestępcę i sugeruje, by wydała Eryka policji. Kiedy Eryk się budzi, Krystyna wyjaśnia mu tą sugestię i przeprasza. Zanim odejdą, nagle przytula Eryka i zdaje sobie sprawę, że chyba się w nim zakochała. Postanawia zabrać go z powrotem na farmę, aby zrozumieć pochodzenie jego mocy. Jej przyjaciółka i Henryk nieustannie do niej dzwonią, więc decyduje się wyrzucić telefon do wody. Na stacji benzynowej Krystyna dowiaduje się, że policja szuka Eryka, ponieważ stał się podejrzany w związku z katastrofą helikoptera. W drodze Eryk wyjaśnia, że czasem czuje się, jakby był w innym świecie, w którym widzi ogromne drzewo wypełniające cały horyzont. Chwilę później Krystyna próbuje wyprzedzić dużą ciężarówkę, co prowadzi do niemal czołowego zderzenia z nadjeżdżającym samochodem. Ta sytuacja powoduje, że Eryk wpada w panikę i nagle emituje piorun, który niszczy ich samochód, nie szkodząc jednak Krystynie. Po kolizji kierowca ciężarówki postanawia ich podwieźć. Niedługo później na miejsce katastrofy przybywa policja, a pani urzędnik informuje, że Eryk nie może przejść przez most, który prowadzi do drugiego miasta. Kiedy docierają do mostu, o którym mówiła Amerykanka, odkrywają, że policja zorganizowała blokadę drogową. Kierowca ciężarówki szybko zdaje sobie sprawę, że Eryk to mężczyzna, którego szuka policja i natychmiast zatrzymuje pojazd. W tej sytuacji nie mają innego wyjścia, tylko się poddać. Eryk wysiada z ciężarówki i odwraca się, gdy dwóch policjantów celuje w niego z broni. Krystyna podchodzi do nich i prosi, by upuścili broń, ale zamiast tego zostaje złapana. Eryk błaga ich, by wypuścili jego ukochaną, ale oni ignorują go, co wywołuje w nim wściekłość i prowadzi do utraty opanowania. Nagle ciemne chmury zakrywają niebo, a burza się zbliża. Pioruny zaczynają uderzać, a Eryk zaczyna krzyczeć. Krystyna zbliża się do niego i mówi mu, żeby kontrolował swoje emocje. Policjanci zbliżają się do nich, a Eryk używa swojej mocy, by stworzyć Piorunochron, jednak wkrótce upada, a burza ustępuje. Henryk przychodzi z pomocą, natychmiast zabiera ich do szpitala. Incydent na moście staje się wiralowy, a lokalna społeczność zaczyna wierzyć, że Eryk jest Bogiem, a niektórzy twierdzą nawet, że jest Thorem. Po przybyciu do szpitala lekarze zauważają rany na jego ciele, które się pogarszają i od razu przewożą go na rezonans magnetyczny. Krystyna próbuje uspokoić Eryka przez słuchawki, ale podczas rezonansu Eryk przypadkowo niszczy maszynę swoją mocą, co powoduje przerwę w dostawie prądu w szpitalu. Sytuacja się pogarsza, gdy pielęgniarka informuje, że u chłopca doszło do zatrzymania akcji serca i wymaga pilnego leczenia. Eryk natychmiast biegnie w stronę oddziału intensywnej terapii, gdy nagle pojawia się ojciec chłopca z początku opowieści. Na szczęście Henrykowi udaje się go uspokoić, co pozwala Erykowi udać się na OJOM. Używając swojej mocy, Eryk ożywia chłopca, który budzi się ze śpiączki, co wywołuje łzy u jego rodziców. Od tego momentu Eryk zyskuje popularność, a wielu ludzi prosi go, aby potrzymał ich za rękę. Następnie wyruszają w podróż do farmy. Po drodze Henryk wręcza Krystynie książkę o mitologii nordyckiej i wyjaśnia, że po śmierci Thora i innych bogów w Ragnarok dzieci Thora zbudowały farmę, wierząc, że to ta sama farma, na której Eryk zdobył swoją moc. Po przybyciu na miejsce Henryk i Krystyna zaczynają badać farmę, a Eryk ma czekać przy wejściu. Eryk podąża za nimi i wkrótce natrafia na ruinę, gdzie Eryk pada na kolana i nie może się ruszyć. Henryk jest przekonany, że jest coś tam ukryte, więc nakazuje swoim ludziom kopać w tym miejscu. W międzyczasie Amerykanka ze swoją armią potajemnie monitoruje ich działania, czekając na odpowiedni moment, aby pozbyć się Eryka. Zespół w końcu odkrywa jaskinię pod farmą, w której znajdują się starożytne nordyckie kamienie runiczne. Odkrywają nawet przedstawienie drzewa, o którym Eryk wcześniej rozmawiał z Krystyną. Po zbadaniu miejsca Eryk czuje, że nadszedł czas, by udać się do jaskini. Tam natrafia na skrzynię, a z pomocą jednego z członków zespołu otwiera ją. Odkrywa rękawice Thora, jego pas oraz młot Mjolnir. Eryk chwyta je, zakłada cały ekwipunek Thora, a nagle z nieba uderza piorun. Jednak tym razem nie szkodzi to jego ciału, ponieważ młot pochłania całą energię. Eryk wychodzi z jaskini, a Krystyna natychmiast podchodzi do niego. W tym czasie Amerykanka rozkazuje swojemu snajperowi załatwić Eryka, ale kula chybia i trafia Krystynę. Eryk desperacko próbuje ją ożywić, ale mu się to nie udaje. Wściekłość Eryka narasta, a on używa młota do wywołania potężnej burzy, która bezlitośnie atakuje ludzi w pobliżu farmy. Na koniec reporter informuje, że burza spowodowała wiele ofiar, a Eryk w tajemniczy sposób znika. Dziękuję za obejrzenie tego skrótu. Tutaj gdzieś na ekranie pojawi się proponowany film specjalnie dla Ciebie. Możesz zostawić łapeczkę, subika i komentarz na dole. Dziękuję.